Cześć, nazywam się Tomek Jaroszek, a to jest podcast Nic za darmo. Rozmawiamy w nim prostym językiem o pieniądzach. Twoich pieniądzach. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć skomplikowany świat finansów i inwestowania, chcesz więcej oszczędzać i lepiej zarabiać, albo po prostu lubisz poszerzać horyzonty, to jesteś w dobrym miejscu. Znajdziesz mnie również na blogu i kanale YouTube'owym o nazwie Doradca TV. Temat mieszkaniowy miał się w tym roku częściej pojawiać niż w ubiegłych latach i trudno się dziwić. Po pierwsze, Polacy nieruchomości po prostu uwielbiają, to jest duży temat, a ostatnimi czasy również z polityką w tle. Bezpieczny kredyt 2% pokazał, że moja teoria sprzed ponad roku jest przerażająco prawdziwa. W wyborczych latach krótkoterminowe decyzje mogą raz, że dać zarobić, a dwa, wpłynąć po prostu na rynek w długim terminie. Czy teraz będzie tak samo? W końcu rok wyborczy, jak po ostatnim podcaście słyszeliście, w 2024 będzie na całym świecie, w Polsce też wybory kolejne i kolejne. Czy teraz będzie tak samo? Kto wie, zobaczymy. Ale dzisiaj, jak sama nazwa wskazuje, program Mieszkanie na Start. Po pierwsze, z czym w ogóle się ten program wiąże? Co my już dzisiaj mniej więcej wiemy? Po drugie, słynne konsultacje z ministrem. Słynne na pewno na Twitterze, słynne dosyć w mediach, niekoniecznie mainstreamowych. Dużo tam dyskusji się przewinęło. Co na tych konsultacjach było, kto na tych konsultacjach był i tak dalej, jakie były opinie po tym. Po trzecie, moja subiektywna opinia o samych konsultacjach, taka mała ciekawostka. Akurat w tych nie uczestniczyłem, ale zdarzyło mi się kiedyś uczestniczyć w innych i mam takie swoje subiektywne spostrzeżenia. No i oczywiście na koniec trochę kontrowersji, bo polityka w tle. W kwietniu już kolejne wybory. Czy znowu krótkoterminowa decyzja, trochę polityczna, sprawi, że w długim terminie coś się na rynku wydarzy? Na koniec jeszcze mój malutki scenariusz. Czy poza kredytem mieszkaniowym, najnowszym mieszkaniem na start, nie zobaczymy jeszcze jednej reformy po to, żeby było polityczne ciastko zjedzone i jednocześnie posiadane? Czy da się tak zrobić? Sami ocenicie, a tymczasem lecimy z naszym zaległym tematem. Nic za darmo. Zaprasza Tomek Jaroszek. Jeśli już jesteśmy w temacie mieszkaniowym, to właśnie mieszkanie przerwało moją długą serię 175 tygodni z regularnie nagrywanym podcastem. Niestety, przeprowadzka mnie absolutnie pokonała. Kto widział na YouTubie kiedykolwiek moje wielkie regały z książkami czy komiksami, ten domyśla się, że to naprawdę waży tonę, tu nie ma żadnej metafory i skala wyzwania z przeprowadzką, remontem i wszystkimi innymi rzeczami Przyznaję, troszkę mnie po prostu przerosła, dlatego przepraszam najmocniej wszystkich słuchaczy, że w ubiegłym tygodniu nie udało się dowieść na czas odcinka. Obiecuję, że odwdzięczę się w tym roku. W zamian za brakujący odcinek będzie jakiś bonusowy w nadchodzących miesiącach. A już niedługo spotkamy się na transmisjach z nowego domowego studia. Pozostaje jeszcze kilka rzeczy zamontować, poukładać wspomnianą już tonę książek, podpiąć nowe mikrofony i jeszcze parę takich drobiazgów. No i już prawie będzie domowe studio do nagrywania regularnych programów. Obiecuję, że będzie fajnie. Rynek mieszkaniowy jest mi teraz aktualnie bardzo bliski, bo w zasadzie 2022 częściowo i 2023 częściowo to były lata poświęcone na takie dla mnie szukanie nowego miejsca do życia, co najmniej na tych kilka lat, bo ja nie jestem fanem, że coś jest na całe życie i musi być. Ten świat się za szybko zmienia, żebyśmy taką łatkę sobie przyklejali, między innymi też do rynku mieszkaniowego, ale bez programów mieszkaniowych, bez wsparcia, tak po prostu rynkowo. I to jest też z mojego punktu widzenia ciekawy dowód na to, że wcale nie trzeba być beneficjentem jakiegoś programu, żeby odczuć wyraźnie jego skutki. No bo jest akcja, jest reakcja, nie ma takich rzeczy, które na rynku przechodzą absolutnie bez echa i doskonale było to widać w ostatnich latach, co bezpieczny kredyt 2% zrobił, jaką skalę osiągnął, jeśli zderzymy to z tym, co mówiono na początku, jakie były prognozy i z tym, z czym musi się w zasadzie teraz borykać budżet, no bo jednak skala zainteresowania przerosła tutaj oczekiwania zarówno twórców, jak i chyba niejednego uczestnika rynku. A tymczasem w temacie mieszkaniowym rynek czeka na mieszkanie na start. Czeka i się zastanawia, a właściwie część rynku, bo tutaj sporo ludzi może zarobić. Kontynuacja szalonego wzrostu cen z jednej strony nabija kieszenie deweloperów, widać na giełdzie, jak wysoko wyceniani są już deweloperzy, jak rekordowe marże osiągnęli. No media oczywiście tym żyją, no bo na tej hossie mieszkaniowej deweloperzy jak najbardziej wzbogacą się solidnie, już się wzbogacili, tylko że wzrost cen nieruchomości powoduje naturalnie, że wszyscy dookoła więcej zarabiają. W sensie nawet budżet trochę więcej, bo podatek od nieruchomości od wyższej ceny jest wyższy, pośrednik też więcej zarobi, bo oczywiście zarabia od wysokości ceny mieszkania ten swój konkretny procencik, banki. W ten sposób to działa. Właściciele mieszkań już posiadanych, no tak naprawdę wzrost wartości posiadanych aktywów tutaj znaczący. A kto traci? Podatnik oczywiście dopłaca, no bo jak się wszyscy na to zrzucamy, to dopłacamy. No i traci na pewno ten, kto chciałby kupić mieszkanie, goni z tymi oszczędnościami i w zasadzie z każdym wzrostem cen oddala się od tej wizji. Ja nie kupuję tego, że ceny mieszkań idealnie podążają za wzrostem naszych zarobków, bo procenty procentami, a kwoty kwotami. Jak zarabiam 1000, 2 czy 3000 więcej i procentowo wygląda to fantastycznie, super, ale 10% wartości mieszkania rok do roku to są dziesiątki tysięcy złotych droższe nieruchomości, a w tym przypadku to, co się wydarzyło w ubiegłym roku, gdzie niektóre miejscowości zaliczały po 20 parę czy nawet 30%, No to są kwoty ogromne, gdzie po prostu wiele osób zostanie za momencik wyrzuconych całkowicie z tego rynku mieszkaniowego i już tylko na wynajem skazanych. Trudny temat, dlatego spróbujemy spojrzeć na to z boku i mam nadzieję, że w miarę nam się jakoś uda obiektywnie. Wiecie zresztą, że u mnie zdrowy rozsądek na pierwszym miejscu. Ale najpierw dla niewtajemniczonych, o co w ogóle chodzi z kredytem na start. Oczywiście mówimy o kredycie dla tych, którzy mieszkań nie posiadają, dla tych, dla których będzie to pierwsza transakcja, czy w podobnych warunkach, tak jak bezpieczny kredyt, jeśli coś tam było dziedziczone, to do 50% i tak dalej. To jedno z tych prostych założeń. Kończy się bezpieczny kredyt 2%, ale pamiętajmy, że Koalicja Obywatelska obiecała, że też będzie wspierać ludzi poszukujących pierwszego mieszkania. No i tu się właśnie pojawiło wśród obietnic kontrowersyjne zero. Dokładnie dobrze słyszycie, to nie jest to zero Stanowskiego, które właśnie teraz wybrzmiewa na YouTubie i nabija kolejne wyświetlenia, to jest zero w kredycie, 0%. Taka stawka była obiecywana w tym przedwyborczym wyścigu. Brzmiało to wtedy dosyć absurdalnie, dosyć nierynkowo, ale z drugiej strony, no jak to u polityków, coś było powiedziane, a co wyjdzie finalnie zobaczymy. Politycy tutaj chcą dotrzymać chociaż częściowo obietnic, więc oczywiście jest teraz projekt Mieszkania na Start, on powstaje w Ministerstwie Rozwoju. I znowu, tam faktycznie zero jest, oczywiście wpisane, ale dla nielicznych, bo na przykład dla pięcioosobowej rodziny czy większej, ale my sobie po kolei to zaraz przejdziemy. Jak w ogóle ma wyglądać takie wsparcie? Dopłata do oprocentowania w zależności od wielkości gospodarstwa domowego. Tu jest to pierwsze uzależnienie, czyli de facto ile mamy dzieciaków. No ma być to program też prorodzinny. Dla gospodarstw jedno-dwuosobowych 1,5%, dla trzyosobowego 1, dla czteroosobowego 0,5%. No a to tytułowe 0 to już jest rodzina pięcioosobowa. I program ma być też limitowany i wyłączone z niego mają być osoby o najwyższych dochodach. Co to znaczy te najwyższe dochody? No zobaczmy sobie wstępne limity miesięcznego dochodu. Tu widzę je dokładnie w notatkach. W zależności od liczby osób w gospodarstwie domowym. Kolejna tabelka. Tutaj jest też wprowadzona zasada złotówki za złotówkę. Zaraz sobie to omówimy. Dla jednej osoby to jest 10 tysięcy miesięcznie, dla dwóch 18, dla trzech 23, dla czterech 28 i dla pięciu ten limit to 33 tysiące złotych miesięcznie. Oczywiście wszystko liczymy zawsze brutto, jak to we wszystkich ustawach. To inna sprawa, ale progi mają ten specyficzny charakter. Tu Michał Kisiel zauważył z Bankiera. Zresztą Michała na pewno kojarzycie też z podcastu Nic za darmo, był u mnie gościem. Mówił o kredytach o stałej stopie procentowej. Przekroczenie tych limitów nie oznacza automatycznie pożegnania się z tym preferencyjnym finansowaniem, no bo z tych zapowiedzi ministerstwa wynika, że de facto w takim scenariuszu uległaby pomniejszeniu wypłacona dopłata.
Czyli na przykład dla singli za każdą złotówkę dochodu powyżej progu dopłata by spadła o 50 groszy, a dla pozostałych o 25 groszy. Zaraz ktoś będzie krzyczał, że dyskryminacja singli, no ale generalnie znowu już trochę widzicie poziom skomplikowania tego programu, że on nie jest taki zero-jedynkowy, że ja sobie patrzę, jestem w stanie w 5 minut wyliczyć, co ja mogę tutaj ugrać, czy w ogóle się kwalifikuję i tak dalej. Jest z tym trochę więcej roboty i jak to wszystko będzie liczone. Tak w każdym razie wygląda ta wersja, o której mówimy dzisiaj, no bo mówimy o jakimś projekcie do finalnej jeszcze kawałek drogi. Limitowana ma być także wysokość poziomu kredytu, do jakiego udzielone będzie wsparcie. I tutaj w zależności od gospodarstwa domowego znowu 200 tysięcy dla jednoosobowego, 400 dla dwóch, 450 przy trzech, czteroosobowe może liczyć na 500 tysięcy, pięcioosobowe 600 tysięcy, ale dla każdej kolejnej osoby limit rośnie o dodatkowe 100 tysięcy. Ciekawe, jaki będzie rekordzista, czyli ile dzieciaków, jaki rodzaj nieruchomości. To może być też ciekawy przykład, jeśli ktoś będzie w mediach może szukał takiej jednostki. Tak jak ja się śmiałem, że szukałem milionerów z wakacjami kredytowymi, kiedy w końcu się pojawi ktoś, kto podziękuje rządowi za to, że nie musi płacić raty rzędu 40 tysięcy miesięcznie. I znalazłem taką parę w mediach, pochwalili się swoim wręcz pałacem, za który spłacają wielomilionowy kredyt i wakacje kredytowe jak znalazł. Ale teraz, jeśli wzięty kredyt będzie wyższy niż limit, to dopłata jedynie do wysokości limitu. Powyżej kredytobiorca będzie już płacił rynkowe odsetki od kredytu. Tu trochę liczenia będą miały z kolei banki, bo dopłaty do kredytu będą ponoszone w ramach programu przez 10 lat, a program jest przewidziany, uwaga, na ten rok i przyszły rok. A skumulowane koszty w trakcie obowiązywania, znowu sięgam do notatek, na razie minister mówi 12-13 miliardów. Dlaczego tutaj się zatrzymamy? Bo z tymi przewidywaniami trzeba mocno uważać. Pozwolę sobie przypomnieć, że bezpieczny kredyt 2% zakładał objęcie wsparciem 50 tysięcy wniosków kredytowych w 2023 i 2024. I teraz zderzmy to z rzeczywistością. Popyt przerósł oczekiwania, mimo wysokich cen w 2023 udzielono, uwaga, 59,6 tysiąca kredytów, czyli ten limit na 2 lata został wykorzystany w 2023 i teraz trzeba ponieść tego konsekwencje. Teraz państwo będzie do tego wszystkiego oczywiście dopłacać. No ale jak posłuchaliście i pierwszy raz się z tym zderzacie, to trzeba przyznać, że trochę brzmi jak zagmatwany program i właściwie jeśli będzie już bliżej tej formy finalnej, chyba każdy będzie sobie mocno musiał indywidualnie wyliczyć, czy będzie objęty programem, jak to będzie wyglądać, jak to będzie wyglądać przy zarobkach, liczbie osób, nieruchomości i tak dalej.
Tutaj oczywiście doradcy kredytowi będą mieli ręce pełne roboty, ale myślę, że też te ręce zacierają, bo jak z pośrednikami kredytowymi się rozmawiało w ubiegłych miesiącach, no to tam nie ma czasu na urlopy. Tam po prostu prowizja za prowizją, piękny czas, takie żniwa dla akurat tej części pracowników, chociaż oczywiście napracować się trzeba było, żeby te kredyty jakoś w miarę na czas ogarnąć. Z mojego punktu widzenia nie ma jednej ważnej rzeczy, nie ma ograniczenia ceny mieszkania. To jest bardzo ważne, kiedy patrzymy na ceny nieruchomości, bo kiedy jakieś programy dopłat fiksują się na konkretnej cenie, no to rynek oczywiście bardzo szybko do tego podąża. Nie jest to wprawdzie tak jak na giełdzie, że jedna sesja pyk i już do określonego poziomu rynek wyrównuje, jeśli mamy jakiś skup akcji czy coś takiego. Bardziej chodzi mi o to, jak polityka cenowa deweloperów czy pośrednicy zaczynają działać. Jeśli jakiś program fiksuje się na przykład w okolicy mieszkań za 600 tysięcy złotych, no to coś, co kosztowało 550 tysięcy rynkowo, błyskawicznie będzie kosztować 600 tysięcy. Może coś, co było za 640, ale zależy komuś, żeby szybko zeszło, troszkę się zmniejszy i tak dalej, i tak dalej. A deweloper jak będzie coś planował, no to pewnie proporcje tych mieszkań w okolicach 600 tysięcy bardzo się zwiększą kosztem na przykład większych mieszkań, które nie wpadną w tym momencie w ten projekt. Mówię o tym dlatego, że jeśli nie ma tych ograniczeń, no to trochę w tym momencie sky is the limit, no bo jeśli chodzi o ograniczenie ceny mieszkania, no formalnie nie miał bezpieczny kredyt, ale tak naprawdę ten limit oczywiście był, bo 600 tysięcy kredytu, 200 tysięcy wkładu własnego naturalnie nam dawało 800 tysięcy kwotę, za którą można było w tym momencie maksymalnie coś kupić. I tu nie było żadnej złotówki za złotówkę, nie można było sobie wziąć udziału w tym programie, ale tak naprawdę kupić sobie mieszkania na przykład za milion z kawałkiem. Teraz z kolei takiego ograniczenia już by nie było. Jeśli łapiemy się w tych wszystkich wymaganiach, ale kupujemy sobie piękny apartament za dużą kwotę, też możemy dostać dofinansowanie, tylko trzeba będzie dokładnie wyliczyć, jak to u nas będzie działało. No i jeszcze jeden temat, znowu Michał Kisiel dobrze opisał. I tutaj cytuję, najsłabiej opisanym elementem założeń programu jest w tej chwili oprocentowanie preferencyjnego kredytu. Można zakładać, że zasada wyliczania dopłat będzie zbliżona do tej zastosowanej w bezpiecznym kredycie 2%. To by oznaczało, że banki ustalają samodzielnie oprocentowanie, bazą do naliczania dopłat będzie wskaźnik ogłaszany przez BGK, czyli Bank Gospodarstwa Krajowego. I tu pojawiają się kolejne niewiadome, jaką konstrukcję miałby taki wskaźnik, no i czy banki będą w ogóle skore do współpracy, tak jak chociażby przy kredycie 2%. Trochę jak patrzę na te liczby i pazerność banków jako instytucji, pewnie w drugim przypadku pójdzie dosyć łatwo, ale trochę współczuję pracownikom.
To, co się działo w ostatnim kwartale chociażby ubiegłego roku w bankach, to był dramat tego sektora, który zajmuje się, czy właściwie tych działów, które zajmują się hipotekami. Tam pracownicy w niektórych bankach naprawdę prawie mieszkali w oddziałach, żeby to wszystko posklejać. No a zarządy banków oczywiście zacierają ręce, będą ładne słupki w Excelach, będzie to ładnie wyglądało w raporcie, może dywidenda będzie większa, no ale ktoś to wszystko musi zrobić. Także serdecznie pozdrawiam tych wszystkich, którzy pomagają te wnioski kredytowe wypełniać, przepychać, oceniać ryzyko i tak dalej. Naprawdę tytaniczna praca przed nimi, jeśli ten produkt znowu wejdzie w życie. Czy coś nam się jeszcze zmieni w tym programie przed finalną wersją? Zapewne. Były też już konsultacje u ministra. Oczywiście trochę w sieci musiało być kontrowersji wokół tego, ale patrząc na to zdroworozsądkowo. Byli zaproszeni przedstawiciele rynku, między innymi ludzie zajmujący się kredytami, ale też deweloperką. No i lud się wypowiedział, jak to tak, że na konsultacjach są ludzie, którzy mogą potencjalnie na tym zarobić. Oczywiście trochę nam się populizmu tu wdarło, no bo odwróćmy sytuację. No kto ma być na tych konsultacjach? Ludzie, którzy chcą tanio kupić? No deweloperzy, pośrednicy kredytowi, jasne, mają w tym interes, ale mają też wiedzę i dane i to jest naturalny konsultant takiego projektu. I tak to w zasadzie zawsze wygląda. To są te branże, które się zajmują też między innymi tym rynkiem. Więc możemy mieć pretensje, że nie wiem, było przedstawicieli mało jakichś innych instytucji, think tanków, cokolwiek, ale trudno mieć pretensje, że byli przedstawiciele firm, które zajmują się kredytami i budowaniem tych mieszkań. No, tak raczej założenie każe twierdzić, że wszyscy związani z tą branżą powinni być tutaj uwzględnieni i raczej tych ludzi bym się w pierwszej kolejności spodziewał, chociaż oczywiście tak, oni mają w tym interes. Po prostu czasami jak widzę, co się dzieje na Twitterze czy Facebooku, to sobie myślę, że żyjemy w jakimś Matrixie i co się nie wrzuci, i tak zaraz przyjdzie ogromna krytyka z każdej strony, więc już w zasadzie dowolne uczestnictwo w social media, jeszcze gdzieś tam się pokażemy w ogóle publicznie, powiemy coś pod nazwiskiem, powiemy, że mamy jakąś opinię, mamy jakieś zdanie na ten temat i już w zasadzie jesteśmy skazani na krytykę wszystkich anonimowych głosów, więc ludzie poszli na konsultacje i tak wszyscy od góry do dołu zalani pytaniem, a jak to tak na konsultacje tego typu? No kurde, miały być konsultacje, są konsultacje, oby więcej takich, obyśmy mieli jak największą przejrzystość tego typu spotkań i wszystkie te wnioski, żebyśmy mogli się przynajmniej też czegoś o tym dowiedzieć. W zasadzie co się dzisiaj nie wrzuci, to są ogromne kontrowersje w związku z tym, ale to też oczywiście wina tej przeklętej polaryzacji w świecie politycznym, to inna sprawa. Ale ja akurat w kontekście konsultacji mam taką inną refleksję, bo chociażby w ubiegłym roku brałem udział w takich konsultacjach, tylko że w sprawie podatku od zysków kapitałowych było takie spotkanie i byłem w gronie przedstawicieli inwestorów indywidualnych i rozmawiałem z Ministerstwem Finansów i KNF-em. I wiecie, jaka jest refleksja? Że fajnie się gada, ale to nie ma wielkiego znaczenia.
Bo można się pochwalić w towarzystwie, że się było na konsultacjach jako przedstawiciel czegoś tam, ale koniec końców dostarczenie danych i opinii ministrowi to jedno, a to, co on z tym zrobi, to już jest jego sprawa. Tak jakby moje zdroworozsądkowe patrzenie na to i moje doświadczenie w tym temacie jest bardzo jasne. I przykład. Wtedy akurat a propos tego podatku nic z tym kompletnie nie zrobiono, bo przyszły wybory, temat odłożono na półkę, był on trudny do zrobienia, było podobno kilka wariantów, co można by tutaj zrobić, ale że wybory zaskoczyły, no to już wiadomo, ważniejsze tematy niż jakieś tam zmiany podatkowe. Wtedy akurat nic nie ruszyło. Co ciekawe, teraz inny minister musi o tym myśleć, bo to też padło wśród obietnic wyborczych. No i teraz coś trzeba zrobić znowu, żeby wszyscy byli zadowoleni i jeszcze budżet się jakoś spiął. Poza tym pamiętajmy, że w ministerstwach są doradcy, ale nie tylko tacy polityczni, tylko tacy bardzo, bardzo merytoryczni. I do tego jeszcze w ministerstwach są budżety na zewnętrzne badania i research. I może urzędnicy nie zarabiają odpowiednio dużo i tutaj można by pewnie mocno się zastanowić nad tą ekspertyzą, ale jeśli jest budżet na zewnętrznych, no to tak naprawdę kończy się często tym, że minister zamawia sobie taką ekspertyzę też po prostu na rynku. Mój subiektywny, największy problem w kontekście wszelkich konsultacji tego typu jest po prostu taki, że koniec końców decyduje wąskie grono najwyżej postawionych polityków i często wcale nie merytoryka przemawia za decyzją. Po prostu coś się spina przed wyborami, coś nie. I ja osobiście nie wierzę, że ktoś nagle wpadł na pomysł, że kredyt 2% jest genialnym rozwiązaniem, przez 7 lat się myliliśmy. Raczej mam wrażenie, że po prostu przez 7 lat rynek mieszkaniowy był jedną z porażek rządu. Trzeba było to w roku wyborczym ogarnąć, pilnie coś zrobić i cyk, 60 tysięcy ludzi zadowolonych z tanim kredytem wykorzystało pięknie ten rok wyborczy. Natomiast cała reszta musiała się na to zrzucić, bo dokładnie tak działa każdy program dopłat. Co do kontrowersji programu, ciekawy materiał zrobił o tym też Mikołaj Fidziński na gazeta.pl z Krzysztofem Bondalem. Pan Krzysztof z kolei był też na tych konsultacjach, ekspert kredytowy z Proferto. I oni zauważyli ważny szczegół, na który na początku nie wszyscy zwrócili uwagę. Też kwota kredytu, do której przysługiwałaby dopłata, może być większa w miastach wojewódzkich nawet o 20%, czyli już na przykład w takiej Warszawie dopłata do kredytu rodziny 2 + 3 tu byłoby liczone dla kwoty 720 tysięcy. I tu mówimy oczywiście o dopłacie, bo taka rodzina mogłaby liczyć na nieoprocentowany przez dekadę kredyt do wysokości 720 tysięcy, gdyby ktoś się załapał w ten sposób. Ja w ogóle jak mówię nieoprocentowany kredyt na głos, to w moim rynkowym myśleniu o świecie to się wręcz w głowie nie mieści. I to był cytat z tego materiału z gazety.pl. Jeszcze parę rzeczy wam pocytuję, bo są dosyć ciekawe. Ten sam Krzysztof Bontal komentował też jeszcze tak: po co robić nawet 0%? Czy 2 to nie jest wystarczająco mało? Gdyby Prawo i Sprawiedliwość zrobił kredyt na 3%, też by było świetnie.
Już rząd PiS pojechał za bardzo po bandzie, rozumiem promowanie rodzin z dziećmi, ale to zero jest po prostu niepotrzebne. Do tego bardzo ważną uwagę dorzucił też po konsultacjach Marcin Krasoń, analityk Otodom Analytics. Marcina też doskonale znacie, jeśli nie z rynku, to gościł on w podcaście, ale dawno temu, może czas najwyższy na aktualizację, bo Marcin ma fantastyczną wiedzę o rynku, świetnie posługuje się liczbami i to wszystko analizuje, więc może też nam się przyda do któregoś z programów, żeby ponownie odwiedzić wirtualnie czy osobiście studio. A w materiale na gazecie.pl on z kolei mówił tak. Zwraca uwagę, że sensowny program mieszkaniowy powinien być przede wszystkim długofalowy. I tutaj cytat. U nas coś się pojawia i znika. To jest niepojęte. To powoduje duży bałagan na rynku. Kupujący najpierw czekają, potem rzucają się na mieszkania. Budowa mieszkania zajmuje około 2-2,5 roku. To, jak można program mieszkaniowy rozpisywać na tak krótki czas, to jest przecież bez sensu. Deweloper planuje swoje działania na wiele lat. Tak mówił dla gazety.pl Marcin Krasoń. Nie wiem jak deweloper, ale ja ogólnie mam takie wrażenie, że przez kilka lat mieliśmy kompletny bałagan i generalnie nie pamiętam, czy mieliśmy kiedykolwiek taką naprawdę spójną politykę mieszkaniową. No bo najpierw lata dopłat do rat, rodzina na swoim, mieszkanie dla młodych, później długie, nieudane próby budowania tańszych mieszkań i nagle kompletny zwrot 180 stopni, ogromne pompowanie rynku dopłatami do kredytów i w tym samym czasie jeszcze niezły roller coaster, jeśli chodzi o stopy procentowe. Pamiętajmy przecież, jak to było ważne w kontekście pandemii, jak wiele osób rzuciło się wręcz na mieszkania, nie wiedząc nawet, jak to działa. No i później co z tego wyszło, jak przyszła inflacja i wyższe stopy? Wakacje kredytowe. Coś, o czym też ja bym w życiu nie pomyślał jeszcze kilka lat temu, a było faktem. Po prostu bank musiał zastosować wakacje kredytowe, bo zostało mu to narzucone. I wreszcie polityka w tle. Mamy w kwietniu wybory samorządowe, mamy 100 obietnic do rozliczenia, mamy ciśnienie na to, że coś trzeba z rynkiem mieszkaniowym zrobić. No i wreszcie mamy szeroką koalicję rządzącą i to już sobie mówiliśmy kilka razy, te interesy trzeba będzie jakoś połączyć. I teraz do czego zmierzam? Ja mam wrażenie, że może się zadziać tutaj taka sytuacja mieć ciastko i zjeść ciastko politycznie. No bo lewicowa część koalicji jest zdecydowanie przeciwko wspieraniu kredytobiorców w postaci tego typu dopłat do super tanich kredytów. Ale może gdyby dać jednak te dopłaty, ale uszczelnić z drugiej strony trochę system? Na przykład opodatkować dodatkowo posiadaczy wielu nieruchomości. Wilk syty, ale opodatkowany, a owca cała i z dopłatą do kredytu. Wierzycie w taki scenariusz? Bo moim zdaniem to jest rozwiązanie, które pozwoli z jednej strony rządowi wybronić się politycznie, trochę wyjść na Robin Hooda, pogodzić koalicyjne rozterki, no i dalej polewać płonący rynek hipoteczny benzyną. A dlaczego myślę sobie głośno, że taki podatek jest jakimś rozwiązaniem a la Robin Hood, który wszystkich ucieszy? Bo przypomina mi się danina solidarnościowa. To jest taki fajny przykład pieniędzy, które miały rozwiązać zupełnie inny problem, I politycznie doskonale to wyglądało. No bo jak tu bronić ludzi, którzy zarabiają ten ponad 1 000 000 złotych rocznie? No i jak tu można takiego milionera bronić? Pięknie się tutaj wszystkim politycznie spięło. Lud ucieszył się, że podatek został nałożony na zamożniejszych. I w tym momencie, gdybyśmy odwrócili taką sytuację i znowu opodatkowali kogoś, kto ma wiele nieruchomości, bardzo łatwo będzie to policzyć, no bo mamy te nieruchomości przy dzisiejszych cenach, więc w zasadzie każdy taki opodatkowany byłby multimilionerem wręcz. No i już mamy takie wyjście do ludu. Z jednej strony dopłaty, z drugiej strony tym najzamożniejszym podatek. Jestem ciekaw waszej opinii. Co w ogóle myślicie o takim moim hipotetycznym scenariuszu na rynku nieruchomości? Czy to jest możliwe, czy to sobie za daleko poleciałem, czy politycy też nie zechcą dawać podatku, który może sami by mogli zapłacić? To jest też niesamowicie ciekawe. W ogóle to jest niebywale gorący rynek. I mam trochę wrażenie, że ostatni moment, żeby się lekko opanować, bo jak tak dalej pójdzie, to naprawdę nieruchomość bardzo szybko w Polsce będzie dobrem luksusowym dla najzamożniejszych i zrobi nam się jeszcze większe rozwarstwienie społeczne. I trochę patrzę na te przykłady, które już na świecie mieliśmy, tylko więcej czasu zajęło im dojście do tego obrazu sytuacji. No bo mamy oczywiście brytyjskich landlordów, mamy niemiecki wynajem instytucjonalny. Sami się zastanówcie, ciężko sobie wyobrazić, jaki czynnik musiałby tutaj być inny niż chociażby wojna, bo oczywiście mieliśmy takie zawahanie w 2022, ale to było tylko zawahanie. Później oczywiście rynek dalej wystrzelił i byliśmy przekonani, że jednak Rosjanie na nas nie napadną. No, niemniej jednak jeśli chodzi o nieruchomości, to wojna jest takim absolutnym czynnikiem, bo nieruchomości po prostu nie spakujemy w kieszeń czy w wirtualny portfel, nie wyjedziemy z nią. Ale mam z tyłu głowy, że ciężko mi sobie wyobrazić czynniki, które mogłyby sprawić, że będzie jakaś sensowniejsza korekta cen na rynku. Skoro jesteśmy w sytuacji przed pompowaniem kredytów znowu, plus potencjalnie zobaczmy, że to wszystko się dzieje przy tak wysokich stopach procentowych, co oznacza, że potencjalnie przed nami przecież są obniżki. Jeśli ktoś jest w stanie dźwignąć to teraz, to będzie miał tylko lżej. Tak przynajmniej teoria nam na razie mówi. Niesamowicie ciekawy rynek, wydawałoby się, że to jest takie nudne, bo jakżeż w nieruchomościach może się tyle dziać, jak te dwucyfrowe wzrosty, a tu jednak rynek grzeje. Ciekawe to jest bardzo i bez wątpienia będę o tym rozmawiał także z gośćmi w programach Nic za darmo, jak tylko dobuduję do końca studio. A ja czekam na Wasze propozycje, podrzucajcie je śmiało w komentarzach, jakie tematy jeszcze można by tu poruszyć, co z nieruchomości Was ciekawi. Może akurat też komuś w czymś będziemy w stanie pomóc, a ja chętnie ściągnę też od czasu do czasu ciekawych ekspertów i pomyślimy, co na tym rynku może zrobić taki. No właśnie, pytanie, czy tu inwestor indywidualny, czy może po prostu potraktujmy, że rynek mieszkaniowy w pierwszej kolejności jest do mieszkania, a dopiero w drugiej kolejności do inwestowania. Co wy na to? Piszcie śmiało w komentarzach.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a ja tymczasem zapraszam Cię również na bloga Doradca TV i kanał YouTube o tej samej nazwie. Znajdziesz mnie na Facebooku jako Doradca TV i na Twitterze jako Tomasz Jaroszek. Jeśli chcesz zasugerować mi jakiś temat lub po prostu przedstawić się jako słuchacz i napisać mi coś od siebie, to służy do tego specjalny adres e-mail podcast@niczadarmo.pl. Mówił Tomek Jaroszek, zapraszam serdecznie na kolejne odcinki podcastu Nic za darmo.